Tym razem było znacząco trudniej. <laughs> Stawka jest strasznie wyrównana. Tak naprawdę dzielą nas już dziesiątki sekund, a co pokazały kwalifikacje, chyba bodajże numer 3, zdarzyły się wjazd dwóch samochodów na metę i 2000 sekundy odstępu. Było ciężko w kwalifikacjach, mieliśmy trochę pecha. Ta druga kwalifikacja, gdzie mieliśmy procedurę 50-sekundową, niestety wybiła mi z rytmu, przerwałem procedurę startową. Przez to z pierwszego pola wyszedłem na ostatnim miejscu, musiałem troszeczkę się odrabiać, odkuwać. Potem automatycznie kwalifikacja trzecia i czwarta już nie szła tak dobrze, jak to mogłoby się wydawać. W półfinale no, postawiłem wszystko na jedną kartę i tak samo było teraz w finale. No i jest efekt, jest wynik.